Siemanko wszystkim, ja jestem Simon i witam was w następnym odcinku. I słuchajcie, dzisiaj jest Kuba
Hej.
i gramy sobie Bedwars. I zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo wbijamy na tym kanale sto czterdzieści subskrypcji. I odcinki na tym kanale macie we wtorki i soboty o godzinie piętnastej trzydzieści. I na kanale drugi macie Roblox w środy o godzinie czternastej trzydzieści. I już lecimy do gry. Dobra, już jesteśmy. Tego Kuba buduje łóżko.
Nie.
<laughs> Jak zawsze. Kuba mówi, że on rządzi w tej grze. LOL. LOL, widzowie, dawno nie było tego. LOL, w ogóle ostatnio był... Napiszcie, jak wam się podoba, bo ostatnio był odcinek z Bedwars, ale był z tym. Z, now, z nową osobą, z moim kolegą. I uczyłem go grać. No i właśnie, teraz czekamy na emeraldy. I czekamy na człowieków, bo tu jest tyle człowieków, że masakra. Kuba, ratuj mnie, a tu są człowieki. O, on tu jest, patrzcie. Faryl. Lol. Dobra, mamy emeralda. Ma, zbieramy. O cholerka. O, ratujcie mnie. Ratunku, pomocy. Kuba. Człowiek biegnie za mną. Człowiek.
Gdzie?
O, tam człowiek taki był.
Nie było.
Taki żółty. O, niebie- zieloni idą. Do ciebie. Chodź.
Wow, teraz wiesz?
No chodź, ich się da rozwalić, coś załatwi. Kurna, on mnie zabił. Dwa serca miał. Dwa serca miał. Widzowie, człowiek mnie zabił. Miał dwa... Kurna, T N T! T N T! T N T, szybko, szybko, kopią!
Tam... Gdzie kopię?
Kopie! Widzowie, człowiek kopie.
Gdzie? Bo twój mózg kopie.
No kopie tu był. Taki... Boże, jaki to ty spadłeś? Jaki noob? Idę z tobą. Uważaj, uważaj! No Kuba, za słaby zrobiłeś trik. O Boże, czerwo czerwoni są. Zabili cię. No Kubuś, zabili cię. A nie, ty jesteś tam.
Ja żyję.
A to kogo zabili?
Jestem na górze.
To, jak, to jakiegoś człowieka zabiły.
Głąbie. No.
Mam jeden. O nie, idą człowieki. Ratuj mnie.
Człowieki! O kurna, czerwoni! Dobra, zabiłem. Dobra, drugi zepchnięty.
On zdech.
Drugi zepchnięty. Leży. Gościu. O, przecież my jesteśmy niezniszczalni, pamiętaj, zawsze jesteśmy... Zawsze my mieliśmy, jesteśmy do tej pory chyba niezniszczalni, nie?
Tak, bardzo.
Lol. Boże, ja mam do... Masz jakiś diament. Idą! Zieloni.
Mam, mam jaki?
Idą. Człowieki.
Masz. Daj mi ten jeden.
Nie, nie, bo...
Masz?
Pomocy. Ginę. Zginąłem. Uuu, szybko.
Nie możesz. Idą...
No mówię idą, a wy nic. Żółci czy zieloni idą?
Zginął? Zginął, no.
A ty żyjesz?
Żyje.
Dobra, czerwony tu lata ciągle widzę.
Kur... Zginął?
Zabiłem. Nie, zabiłem go. Jednego zabiłem.
Masz diamenty?
Nie. Ale ja za...
A jakiego zabiłeś?
Mi... A mi chodziło, że na środku zabiłem innego jakiegoś.
O Jezu.
Lol. Kurde, bym zbrojkę sobie kupił. Nie mam na zbrojkę. Idą. Żółtowi.
Nie ma.
Nie, zabij mnie, czy ja go zabiłem? On zabił mnie.
Czerwony jest, ty głąbie.
Zab... Za... Idą! Kopią! Żółtowi.
Zielony, ty głąbie, kolorów nie znasz?
<laughs> Nie, specjalnie. To zieloni. Dobra, widzowie. Y, trochę są emocje, jak na grzybach. Nie powiem, że nie. Żółżowi tam biją. Niebieskiego.
Czerwony, ty głąbie jeden.
Żółżowi!
Teraz pójdziesz stąd i nie wrócisz.
<laughs> Nie, to chyba różowi są. A nie, to są inni. O, zieloni, zieloni idą.
On kolorów nie zna.
Zieloni idą.
Oj.
Ja niestety po łóżku. Człowiek jaki...
Ja zrobiłem.
Człowiek jaki...
Ej!
Człowiek jaki jeden zdech. O Boże, w bazie są. Człowieki, człowieki!
No. Minąłeś?
Żyję. Żyję. A ty żyjesz?
Nie. No.
Ciebie już nie ma, haha, Bambik, nie ma fadolców. Dobra, ja sobie, widzowie, kupię sobie diamentową zbrojkę i nara. O, dzięki. Masz, człowieku. Taki człowiek chce ze mną sojusz chyba.
A, bo my mieliśmy ochronę jeden. A nie, tu ci położę, człowieku, masz. O, dzięki za miecz. Patrz, jaki człowiek dobry. Wszystko mi da, wszystkie rzeczy mi daje. Idą. Idą, idą. Kupię sobie jabłko. Dawaj, człowieku, pomagam ci. O Boże! Jaki, jaki widzowie, widzieliście to? Fireball przeleciał. O nie, drugiego walnęli. Dobra, zabijcie zielonych. Trzeba zabić zielonych. Puuu, jeszcze jeden. Dobra, rozwalony. O to chodziło, widzowie. Teraz trzeba kupić jabłko. Kuby już nie ma, widzowie. Już padł. Lol. I teraz mam jeszcze dwa. Kupimy, a kupimy sobie potkę może i pójdziemy do nich. Co wy na to? Kupujemy potkę na niewidzialność. O Boże, jaki człowiek tu był. Idziemy, no do kogo, widzowie, idziemy? A dobra, pójdziemy do tamtych. Kupimy sobie kilof. Pyk. Kilof jest. E, zaraz firebola sobie kupimy. Dobra. Pyk. I teraz idziemy. Idziemy, widzowie, tamtych człowieków bić. Oni, oni będą mnie widzieć. Dobra, próbuję robić akcję. O nie, no to nara, no to nie idę. O, pomocy, mam potkę. Kurczę blade, padłem. Kuba, lecimy kolejną grę. Dawaj, zagraj ponownie. Kuba, coś u ciebie huczy. Dobra, lecimy. Kuba buduje? Kuba nie buduje. Mogę robić bedy mur. Widzowie, on chce robić bedy mur. Dobra, ja czekam na rzeczy. Dobra, widzowie, lecimy. Mm, Kuba jakieś denerwuje jakie człowieki. Nie pozwala komuś robić muru. Co daj? Lol. Normalnie lol. Dobra, daj o Neronie? Tak napisałem na czacie. Tak zapytania.
Mm, dobra, my się dalej budujemy. O Boże! No żółci. Kopią. Hej, Kuba, kopią. No kopią, a ten se stoi i się patrzy. Nie wiadomo, on chyba na migdały jakieś kolorowe. Bijemy pu, pu! Pu, pu, pu! Dobra, żyje. Kuba, żyjesz? Patrz, widzowie, żyje Kuba, jak samo żyje. Jesteśmy pro. Mówiłem. Żyjemy jedynie we dwójkę. Dobra, ja kupuję, ja kupuję sobie jabłka.
No.
Nie wiem jak Kuba. Ja muszę jabłko sobie kupić. Dobra, bie.
A ty zdech?
No, wszyscy zdechli. Dobra, czekamy, mamy osiem, osiem złota. Czekamy dwanaście, jak będziemy mieli zbroję. Kupimy bum bum. Czy firebola jednego. Dobra, kupimy sobie. Czekamy, aż będziemy mieli złota dużo. Dobra, jeszcze brakuje nam jednego. Dobra, kupujemy sobie zbroję. O, nie ma łóżka ktoś. Pyk, mamy zbroję. Kuba chodzi na diamenty. Mm, oni poszli na tych, na niebieskich. Co oni robią? Patrzcie. O głupki. Głąby. Nie no, żółty każdego robi tam. Oho, zostali zieloni, my i żółci. Czekajcie, postaram się wycelować. Jak on będzie biegł, postaram się tam walnąć w niego. Jak będzie bieg. Poczekamy chwilę. On chyba nie będzie chciał biec. O! Zieloni idzie. Zielony Kuba idzie.
No trafiłeś.
A lepiej traf.
No daj. No traf! O,
Dobra, idzie kolejny. Kuba, radź się z nim. Lo, jaki głąby. Oni myślą, że mamy łóżko.
zginął?
No. Ale idą kolejni, chodź.
O. One łóżko... Nie, nie, jak masz łóżko?
Nie mamy, nie mamy łóżka.
One mają... Ej, one mają łóżko, mają, nie żółci. One łóżko nie mają. No gdzie ty jesteś?
No jestem. Padam!
No, teraz ci pękał.
Uuu, dobra. Drugie miejsce mamy. Nie było źle. Dobra, kończymy odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki, grę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Odcinki macie we wtorki złote o godzinie piętnastej trzydzieści i na kanale drugim macie Roblox w środy o godzinie czternastej trzydzieści. Do zobaczenia. Pa!
Pa.